Mamy dziś czwartego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Wschód słońca o piątej jeden, zachód o dwudziestej dwadzieścia dwa. Dzień trwa piętnaście godzin dwadzieścia jeden minut, jest krótszy od najdłuższego o jedną godzinę i dwadzieścia sześć minut i jest dłuższy od najkrótszego o siedem godzin i trzydzieści sześć minut. Imieniny obchodzą Dominik, Prokop oraz Andrzej, Arystarch, Franciszek, Fryderyk, Jan, Justyn, Krescencjusz, Krescens, Krescenty, Maria Mironieg, Perpetua, Pęcisław, Pęcisława, Pękosław, Protazy, Rainer, Tertulian i Tertuliana. Ze świąt nietypowych mamy Międzynarodowy Dzień Pantery Mglistej. W tysiąc sto osiemdziesiątym pierwszym w gwiazdozbiorze Kassiopei zaobserwowano wybuch supernowej S N tysiąc sto osiemdziesiąt jeden. W tysiąc trzysta szóstym w Ołomuńcu został zamordowany król Czech i niekoronowany król Polski Wacław trzeci. W tysiąc siedemset siedemdziesiątym nad brzegiem rzeki Endeavour w Australii kapitan James Cook nadał nazwę kanguru nowo odkrytemu zwierzęciu. W tysiąc siedemset osiemdziesiątym trzecim w wyniku erupcji wulkanu Asama na japońskiej wyspie Honshu zginęło około tysiąc czterysta osób. W tysiąc osiemset dwudziestym pierwszym urodził się Louis Vuitton, francuski projektant mody. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym pierwszym temperatura w Sewilli osiągnęła pięćdziesiąt stopni Celsjusza. Była to prawdopodobnie najwyższa temperatura w historii Hiszpanii i Europy. W tysiąc dziewięćset pierwszym urodził się Louis Armstrong, wokalista, kompozytor i trębacz jazzowy. Rok tysiąc dziewięćset czternasty. Pierwsza wojna światowa. Wielka Brytania wypowiedziała wojnę Niemcom po wkroczeniu ich wojsk na terytorium neutralnej Belgii. Rok tysiąc dziewięćset czterdziesty czwarty. Druga wojna światowa. Japoński statek Koshumaru został zatopiony przez amerykański okręt podwodny U S S Ray. Zginęło tysiąc pięćset czterdzieści osób, większość robotnicy przymusowi z Jawy. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym ukazał się film Okno na podwórze Alfreda Hitchcocka. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym w pierwszym notowaniu listy przebojów Billboard Hot sto zwyciężył utwór Poor Little Fool Rickiego Nelsona.
W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym urodził się Barack Obama, amerykański polityk, senator, prezydent U S A, laureat pokojowej Nagrody Nobla pochodzenia kenijskiego. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym, dwa dni po rzekomym ostrzelaniu przez północno-wietnamskie kutry torpedowe amerykańskiego niszczyciela U S S Maddox, otworzył on wraz z niszczycielem U S S Turner Joy ogień do niezidentyfikowanego celu radarowego. Oba te zdarzenia, znane jako incydent w Zatoce Tonkińskiej, zostały wykorzystane jako oficjalna przyczyna przystąpienia U S A do wojny wietnamskiej. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym ukazał się debiutancki long play Pink Floyd zatytułowany The Piper at the Gates of Dawn. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym ukazał się film Bonnie and Clyde Artura Penna. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym urodził się Max Cavalera, założyciel, gitarzysta i wokalista zespołu Sepultura. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym ukazał się debiutancki imienny album Ritchie Blackmore's Rainbow.
The one to go to the temple of the king. There in the middle of the people he stands, seeing, feeling.
W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym album Prince'a Purple Rain trafił na pierwsze miejsce list przebojów w Stanach i pozostał tam przez aż dwadzieścia cztery tygodnie. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym ukazała się epka Slayer zatytułowana Haunting the Chapel. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym ukazał się album Testament zatytułowany Practice What You Preach. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym ukazał się album Red Hot Chili Peppers zatytułowany Mother's Milk. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym zmarła Jeanne Calment, francuska superstulatka, rekordzistka długości życia ludzkiego. Zmarła w wieku stu dwudziestu dwóch lat i stu sześćdziesięciu czterech dni. W dwa tysiące siedemnastym teledysk do utworu Despacito Luisa Fonsiego został najczęściej oglądanym filmem w historii YouTube i jako pierwszy osiągnął trzy miliardy wyświetleń. W dwa tysiące dwudziestym w wyniku eksplozji saletry amonowej w magazynie portu w Bejrucie zginęły dwieście cztery osoby, a ponad siedem i pół tysiąca odniosło obrażenia.